W pierwszej kolejności zapiszmy wielomian w od x w prostszej postaci. To znaczy będzie to polegało na wymnożeniu tych dwóch nawiasów i oczywiście opuszczeniu tego nawiasu. Zobaczmy, co otrzymamy. Jeśli pomnożymy każdy wyraz z tego nawiasu przez 3x kwadrat, to będziemy mieli kolejno 3x do potęgi trzeciej. 3x kwadrat razy 2a to się równa, uwaga, 3 razy 2 to 6, dopisuję a oraz x kwadrat. Następnie każdy wyraz z tego nawiasu wymnożę przez minus a. Otrzymam więc minus ax, a następnie minus 2a kwadrat. Teraz opuszczamy nawias, uwzględniając ten minus w wyrażeniu i otrzymamy kolejno minus 2x plus 1. To się równa. Następnie pogrupujmy wszystkie wyrazy w kolejności malejącej potęgi występującej przy zmiennej x. Zapiszę więc 3x do potęgi trzeciej, 6ax kwadrat minus ax minus 2x i na końcu mamy wyrazy wolne, a raczej jeden wyraz wolny minus 2a kwadrat plus 1. Ze względu na to, że za chwilkę będziemy wyznaczali liczbę a, dla której wielomiany w od x i p od x są równe, to tutaj musimy jeszcze zrobić takie małe przekształcenie w tym wielomianie. Przepiszmy 3x do trzeciej plus 6ax kwadrat. I teraz uwaga, zapisuję znak plus i do nawiasu wstawiam minus a, minus a, minus 2 i za nawias wystawiam x, czyli minus a minus 2 ląduje w nawiasie, natomiast x jest wspólnym czynnikiem. No i dopisuję na końcu wyraz wolny minus 2a kwadrat plus 1. Teraz bezpośrednio pod spodem zapiszmy wielomian p od x. P od x to się równa. Gdzie my jesteśmy? Tutaj. To przepisuję 3x do potęgi trzeciej plus 18x kwadrat minus 5x. No to ja może to tak zapiszę. Minus 5x minus 17.
I teraz przed nami najważniejsza rzecz. Chcemy wyznaczyć taką liczbę a, dla której oba wielomiany są równe. Musimy tutaj spełnić właściwie dwa podstawowe warunki. Pierwszy warunek, jeden z najważniejszych, dotyczy stopnia wielomianu. Otóż, aby wielomiany były równe, muszą być tego samego stopnia. Czyli sprawdzamy stopień wielomianu w od x. Stopień jest równy 3, bo taka jest najwyższa potęga stojąca przy zmiennej x. Stopień wielomianu p od x jest równy 3. I teraz, moi drodzy, zapisujemy, że stopień wielomianu w od x równa się stopień wielomianu p od x i to się równa ta trójka, którą zakreśliłem, tak? Ta potęga. Czyli stopień jest równy 3. Następnie musimy skontrolować współczynniki stojące przy odpowiednich potęgach w obu wielomianach. Zaczynamy od potęgi trzeciej. W wielomianie w od x umówmy się, że wszystkie współczynniki będę oznaczał literką a. Skoro mamy trzecią potęgę, to to będzie a3. A3, jak popatrzymy, jest równy b3, czyli współczynnikowi stojącemu przy x do trzeciej w wielomianie p od x. Literką b będę oznaczał wszystkie współczynniki w wielomianie p od x. I tutaj zapiszemy, współczynniki są równe i wynoszą 3. Następnie kontrolujemy współczynniki stojące przy x kwadrat. A2 równa się 6a, natomiast b2 równa się 18. Jeśli wielomiany mają być równe, to te dwa współczynniki muszą być sobie równe. Dlatego zapisujemy ten warunek i pod spodem rozwiązujemy takie równanie. 6a to się równa 18. Dzielę obustronnie równanie przez 6 i otrzymuję a równe, przepraszam, a równe 3. Następnie tą samą czynność możemy wykonać dla współczynnika stojącego przy x. W wielomianie w od x ten współczynnik jest równy, to jest współczynnik a1, on jest równy minus a minus 2. Natomiast współczynnik b1 jest równy minus 5. Znów musi zachodzić równość. A1 to się równa b1, czyli minus a minus 2 musi się równać minus 5. I ogólnie jeśli ta liczba ma być rozwiązaniem, bo tutaj otrzymaliśmy trójkę, to ona powinna zadziałać w każdym współczynniku, który tutaj zapiszemy. Czyli tutaj też powinniśmy otrzymać a równe 3, bo wtedy na końcu musimy sprawdzić, czy w każdym takim przypadku otrzymaliśmy to a równe 3.
Minus 5 plus 2 to jest minus 3. Dzielę obustronnie równanie przez minus 1, a jest równe 3. Pozostaje nam tylko sprawdzenie wyrazu wolnego. Zobaczmy więc. A0 równa się minus 2a kwadrat plus 1, b0 równa się minus 17. A0 musi być równe b0, czyli minus 2a kwadrat plus 1 to się równa minus 17. Minus 2a kwadrat to się równa minus 17 odjąć 1 to jest minus 18. Przeniosłem jedynkę ze zmienionym znakiem na prawą stronę. Następnie dzielę obustronnie równanie przez... A czemu to nie znika? Dobra. Dzielę przez minus 2. Tutaj otrzymamy a kwadrat, a tutaj minus 18 podzielić przez minus 2 to jest 9. Następnie muszę spierwiastkować obustronnie to równanie. Wtedy uważajmy, bo zobaczcie, co się tutaj wydarzy. Pod pierwiastek kwadratowy wpadnie nam wyrażenie podniesione do kwadratu. Natomiast pierwiastek kwadratowy z 9 to 3. I teraz o co chodzi z tym wyrażeniem? Otóż każde wyrażenie podniesione do kwadratu schowane pod pierwiastkiem kwadratowym to jest wartość bezwzględna z tego wyrażenia. Nauczmy się tego, bo to się przyda później w innych zadaniach. I teraz opuszczamy wartość bezwzględną i zauważcie, otrzymamy dwie odpowiedzi. A jest równe 3 lub a równa się minus 3. Mamy co prawda dwie odpowiedzi, prawda, ale my musimy wskazać część wspólną tych odpowiedzi. Więc już widzimy, że część wspólna to jest a równe 3, a równe 3, a równe 3. Więc możemy udzielić odpowiedzi. Wyznaczyliśmy taką liczbę a, dla której wielomian w od x równa się wielomianowi p od x dla a równego 3.
Warto też przerobić kolejne przykłady z tego zadania, ponieważ mogą się pojawić jakieś troszeczkę inne, ciekawsze rozwiązania lub, no, jak to w matematyce bywa, matematyka lubi szczegóły, więc mogą się też pojawić takie nietypowe rozwiązania, nietypowe przypadki. Więc warto tam zajrzeć. Myślę, że wspieranie tego kanału szybko Wam się zwróci.